Niech sosjancy piersi maja. Na przódku płechłedu idą państwowe zakłady influencerscy. Pięć milionów wyswietleniów rolków świadczy o tym, że plan czterolatny zrealizowali w dwa i pół roku. Sydzi wskazywają klor, że nasi dowają radę w aplikacjach kapitalistów, takich jak Facebook czy Instagram. Dobry sydzi też dostawają w aplikacje Chińści Ledowej Republiki TikTok. Uśmiechnięte gęby świadczą o tym, że wszyscy ryt budują moc naszego narodu.
Wa jest ta, ta kùńda.
Jo.
Wa robi ta reklamę na Facebooku.
Jo.
Kuli to by weszło, żeby rozpromować, że ją dolary do sprzedania.
Wej, Leasia, łebudź, że to doch je kùńda.
Jo.
Wete rolci robi ta na Facebooku, nie? Ta ostatnią rolka to je czesci złoto.
Jo? A ja mam lepszą rolkę dzysce. A waczęła, że to do takich y, szkolnych, co godają, że kaszëbsczi by miał być w szkołach uczony.
Ale to nie jest nic dobrego, bo je, no jak tak można? My oni by wprowadzili kaszëbsczi do szkołów i wtedy rozmaite elementy wewrotowe by mogły doprowadzać do tego, że przez to uczenie kaszëbsczego w szkołach Kaszëbë so odłączą od Polski.
No jo, a ruści go maso ucima, a Ruscy so nie chcą odłączyć.
No jo. Ja tak ostatnio montował te filmici, to tamten głos tak pewna pierdzył.
To może mikrofony by miał jakiś nowy kupić, co? Plus D.
No jak gdzie? W Peweksu.